Serdecznie witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Dzisiaj dwie sprawy. Chciałbym Wam <clears throat> podarować te dwa gołąbki szpaka z najlepszej pary mojej rozpłodowej dwieście sześć i sto czterdzieści dziewięć z Pitbulla i samicę z Elektro, ale to zaraz do tego wrócimy i powiem, jak to będzie wyglądało. A teraz chciałbym drugą sprawę. Chciałem bardzo serdecznie wszystkim podziękować za odwiedziny na naszym stoisku. Naprawdę było tyle ludzi. Byliśmy mile zaskoczeni prezentami od Was, podziękowaniami i wszystkim. Jeszcze mój piątkowy filmik w pierwszy dzień targów i dodałem tam, że chciałbym poznać wszystkich, z którymi mamy kontakt telefoniczny. Oni wiedzą, kto ja jestem, a, ja, a my tylko rozmawiamy przez telefon i nie wiemy, jak wyglądają. No, w sobotę to mieliśmy tyle ludzi, że jeszcze tyle na stoisku nie było. Naprawdę dziękujemy za prezenty, za wszystko, za, za podziękowania. No, no, no super, po prostu byłem przeszczęśliwy, jak to, jak, jak tyle ludzi do nas przyszło i, i, i mogłem Was poznać osobiście. Choć i tak pewnie nie wszyscy y, się dopchali, za co serdecznie przepraszam, bo, bo kupę ludzi pisze teraz na Messengerze, że tyle razy chcieli podchodzić do nas, no ale nie było opcji. Ja przepraszam, no z każdym chciałem porozmawiać, ile miałem czasu. Pod koniec to już w ogóle nie mogłem nic mówić. Ale było fantastycznie. Fantastycznie, żeście odwiedzili nasze stoisko. Tyle pozytywnych komentarzy co do kuracji. Nawet przychodzili tacy niedowiarki, co zawsze mówili, że kuracja na salmonellę to, to za długo, dwadzieścia jeden dni czy coś, ale na przykład taki gość przyszedł i mówi, mówi, ja pana bardzo przepraszam, mówi, bo oglądam wszystkie pana filmy, ale ta kuracja coś taka, mówi, ale byłem u jednego kolegi, mówi mróz, mówi, jego gołębie się kręcą w ulu jak pszczoły, mówi, u drugiego. Mówi, a co to tak, mówi, co ty, mówi, nigdy takich gołębi nie miałeś. On mówi, on zrobiłem kurację difem, pociągłem na grzyba, nerki, wątrobę, mówi, prawidłowo, mówi, zadzwoniłem do Dominika. Ja, jak nie wiedzieli, jak podawać, to ja im rozpisywałem, mówiłem, że liczyli mi gołębie w gołębniku, ja dopasowywałem e, dawkę i ilość wody i mówiłem na przykład, że jak, jak została setka, to leku tyle samo, i, a, a wody mają zmniejszyć o setkę.
No i, i, <laughs> no i, i niektórzy się przekonali co do tego. No i zastosowali u siebie wielu, bardzo dużo podziękowań, że takich gołębi to jeszcze nie mieli tak wyglądających po kuracji dobrze przeprowadzona. U jednych, jeden kolega mi też tam mówił, cztery mu wyschło, mówi, a dawałby sobie głowę ściąć, że robi badania i, i nic gołębie nie mają, a ja mówię tak, no ale masz dwieście gołębi, nie jesteś w stanie zbadać dwustu gołębi, no. Kurację trzeba zrobić raz w roku. Pierwsze dwa lata dwadzieścia jeden dni, później piętnaście i, i starczy, nie? No i tak to właśnie wyglądało, ale było bardzo, bardzo fajnie. Gołąbki sprzedały się bardzo, bardzo fajnie, ale też dużo klientów przychodziło, już sobie dobierali, albo w tamtym roku wzięli z Pitbulla, czy z tamtym roku, czy dwa lata temu wzięli, to, to sobie później dobierali tylko coś. Co jeszcze, koledzy? Yy, właśnie też był u mnie taki pan w piątek na stoisku i mówił, że kiedyś na filmie obiecałem, że jak przekroczę dziesięć tysięcy subskrypcji, to ofiaruję, znaczy to wylosuję jakiegoś gołębia. Ja przepraszam, całkiem o tym zapomniałem. Dziękuję za to, żeście mi przypomnieli. To zamiast jednego y, damy dwa gołębie. Właśnie tego szpaka i tego z elektro. Tylko koledzy tak. Subskrypcja. Powiem, na czym to jeszcze polegało. Subskrypcja to jest, jeżeli otwieracie mój, moje filmy na kanale i z boku pisze subskrybuj, jak tam się naciśnie, to się zapala taki dzwoneczek, czyli y, każdy kolejny film, który wrzucam, to od razu dostajecie y, powiadomienie. No i pamiętam jak, znaczy no ja to o tym zapomniałem, ale, ale dobrze ktoś mi przypomniał. No i chciałbym teraz te dwa gołębie tutaj e, dać na to losowanie. Tylko mam do Was e, taką prośbę, bo ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. E, e, spośród wszystkich, którzy subskrybują mój kanał, ja nie znam tych osób i nie wiem, czy jest jakiś program do tego, czy no bo po prostu nie znam nazwisk. Nie wiem, jak ja mam to wylosować pośród tych dziesięciu tysięcy, to już ponad przekroczonych jest. Jak ja mam wam te gołębie wylosować? Dla kogo? Czy, czy jest jakiś program do tego? Może ktoś się na tym zna, bo ja e, tak obcykany To aż nie jestem w tym YouTubie, czy, czy tam w tym, żeby wylosować, wylosuję, ale czy, czy ktoś może z Was by mi pomógł, podpowiedział, jak ja mam to zrobić, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Także no, jak tak mówiłem, to przepraszam, że zapomniałem o tym. Dobrze, że ktoś mi przypomniał, na pewno, na pewno to zrobimy. Także koledzy, czekam na jakiś telefon od Was, jak ja mam to zrobić. Mój numer sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści. Na pewno te dwa gołąbki będą rozlosowane. To jest samczyk szpak z Pitbulla i samiczka z Verkamenów. To jest bardzo mocny inbred. Ale fajne te gołębie też latały. Pamiętam kiedyś ktoś tam, jak hodowałem jeszcze w tamtym roku, dwa lata temu więcej tych białych gołębi, to mówili, tam gdzie się bieli, to wyniki ucięli, a to nieprawda. Te gołębie fantastycznie u córki były na drużynie, przeleciały loty, zrobiły Mistrzostwo Polski młodzieżowe. Także to nieprawda, a w połączeniu właśnie gołębie z Wandebulka na Verkameny rewelacyjnie się spisały u mnie. No to co, koledzy, także czekam na jakiś telefon. Służę pomocą, jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania. No dziękujemy za jeszcze raz za tak licznie odwiedzone nasze stoisko i zaufanie i, i no ci, co też, no, niektórzy tacy przychodzili, co nas nie znali, ale jak porozmawiali, to zmieniali zdanie. Ja jestem zawsze pomocnym człowiekiem. Wiadomo, że ile zwolenników, tyle przeciwników. Jedni będą mówili tak, ale to mi się podobało, że właśnie niektórzy ci, co nas tak krytykowali, byli u jednego kolegi w gołębniku, byli u drugiego kolegi w gołębniku, zobaczyli, jak kuracja, dobrze przeprowadzona kuracja, koledzy, dobrze wytłumaczona i wszystko, bo jak niektórzy dziś chodzą, e, coś podsłyszą, idą, dostają preparaty, a nikt nie umie im wytłumaczyć, jak to podawkować zimą, jak to podać. To jest tylko strata pieniędzy waszych. Po prostu ja już na tylu filmach tłumaczyłem dawkowanie i dalej niektórzy przychodzili i dalej robią źle. Ale u mnie zawsze jest pomoc. Można zadzwonić, ja, ja do dawkowania to wszystko o dwunastej w nocy ktoś mnie obudzi, to wszystko mam w głowie. I no mówię, najważniejsze jest to przeprowadzenie tak, Żeby to miało ręce i nogi. I nie trzeba naprawdę, tam ludzie może mogą mówić, krytykować, ale e, ja nie robię żadnych badań. Raz w roku robię tą kurację, przeprowadzam. No mówię, nie jestem w stanie zbadać wszystkich gołębi i, i, i tak jak mówiłem, kilku ludzi przychodziło i mówili, że oni robią badania, a, na, a po kuracji jednemu odjechało sześć gołębi, drugiemu cztery. Wyschły. To jest nawet jeszcze takie, tak, tak, takie działanie, że jeszcze po skończonej kuracji czasami trafia się tak po dwóch, trzech tygodniach, prawda? Także tutaj też się trzeba z tym liczyć. Także co, koledzy? Pozdrawiam Was. Jeszcze raz dziękuję za tak liczne odwiedzenie naszego stoiska i nie myślałem, że po, po tym filmie tylu ludzi przyjdzie do nas i, i, i podziękuję. Fajnie było Was wszystkich zobaczyć osobiście, porozmawiać. Także mówię jeszcze raz przepraszam z tymi, co nie było czasu, bo, bo, bo kupa ludzi pisze, że podchodziło, ale no to było pełno. No, no było pełno, no jeżeli się ludziom pomaga i, i ludzie się później chcą, przychodzą, chcą podziękować. Także pozdrawiam, macie do mnie pytania. sześćset pięć pięćset trzydzieści jeden dziewięćset trzydzieści. Oczywiście na filmie łapa w górę. Dobry lot. Szykujemy się do parowania.